Cześć, cześć, zgodnie z zajawką. Widzimy się ponownie, tu z tej strony Cook i po drugiej stronie mikrofonu, w zasadzie po drugiej stronie stołu, a w zasadzie po drugiej stronie urządzenia nagrywającego jest Raf. I mieliśmy porozmawiać sobie o Pixel Heaven. Tak, tutaj to szczerze powiedziawszy byłoby nawet o czym opowiadać w kontekście takim, że się tak wyrażę, tematyki ogólnej tego podcastu, zwłaszcza Raf, ja może tam mniej.
<laughs> Bardzo, bardzo. Czy ja mógłbym opowiedzieć o tym, co się działo w tym roku na Pixel Heaven pokrótce, natomiast na pewno o Pixel Heaven jako takim można szerzej opowiedzieć.
Że bo ja tam na przykład już nie jeżdżę, bo mi się nie chce, bo generalnie zaczęło mnie to kurde męczyć i to tak strasznie zaczęło mnie męczyć. Z jednej strony na początku się podjarałem, pojechałem tam pierwszy raz, mówię wow, ale w ogóle klimatowe miejsce i w ogóle spokój, naprawdę ta zajezdnia była świetnym miejscem.
Ale zobacz, absolutnie pierwszy Pixel nie był zajezdni, tylko był w tym takim, kurczę...
A to nie, pierwszy raz chyba byłem w zajezdni.
Nie, to ja absolutnie na pierwszym Pixelu byłem, jak jeszcze ta impreza była w zasadzie totalnie, wiesz, community driven, totalnie oddolnie.
Okej. Mhm.
Pierwsza impreza była tak naprawdę takim zaproszeniem ludzi na zasadzie chodźcie fani, wystawcie się jak chcecie.
Dobra.
I to było w jakimś takim lokalu, kurde, nie powiem ci co to było, ale to normalnie pękało w szwach.
Okej.
To było takie kilkupiętrowy taki budynek, nie pamiętam dokładnie detali, musiałem do fotek też zerknąć.
Jasne. Znaczy mi ta zajezdnia bardzo podpasowała, bo i był fajny klimat i ten, no, i też jakby i infrastrukturalnie, znaczy położenie jej było po prostu wręcz idealne, nie? Trzy kroki od taniego żarcia, co z drugiej strony rozumiem, że wystawcy <laughs> może to nie był dla nich, dla mnie to był plus, ale dla tych, którzy tam się wystawiali z food truckami, to może nie był plus, że wszyscy woleli chodzić do, w cudzysłowie, Chińczyka, a tak naprawdę do Wietnamczyka, niż jeść jakby tam te burgery. To jest jakby jedno blisko metra, blisko tych wielu moteli tak naprawdę, bo tam i to naprawdę było super, ale oczywiście były minusy. No minusem oczywiście było nagłośnienie tej sali. Jak było coś po angielsku, to ja kompletnie nic nie rozumiałem.
No po polsku ja też nie rozumiałem, tak.
Tak.
Prelekcje, ja tam generalnie omijałem prelekcje.
Prelekcje to był totalny hardcore, z uwagi na to, że akustyka była do dupy, a za plecami było piski w ogóle przeróżne w postaci tych wszystkich dźwięków, które dochodziły z głównej sali.
Mhm. Pogłos, który był w tej części, zresztą właściwie na całym lokalu był taki pogłos, że jakiekolwiek koncerty czy wystąpienia audio po prostu były kompletnie bez sensu. Jeżeli były nagrywane po prostu z mikrofonów, a nie z sali i potem wrzucone na YouTube'a, to zdecydowanie lepiej było odpuścić w ogóle te wystąpienia w trakcie eventu, a obejrzeć sobie to potem z YouTube'a.
No. Tak. Ja tam, wiesz, jeździłem też dla tych gości specjalnych po jakieś tam autografy. Z dupy było to, że na przykład, wiesz, było wielką tajemnicą, że jakiś gość nie przyjedzie, a niektórzy mogli tak naprawdę tylko niego przyjechać. Więc to już było zagranie takie trochę nieczyste, ale co jakby było też... Na pierwszym Pixelu jeszcze było fajnie, bo na przykład strefa fliperów, nie? Była taka w pełni dostępna. Pamiętam, że później trzeba było mieć w ogóle na niektóre rzeczy specjalne bilety. To było w ogóle taki, jak w Ryanairze, nie? Wchodzisz sobie na pokład z jednym, żeby wziąć udział w czymś, to musisz mieć jakiegoś tam kompetytora, żeby coś tam, to coś tam.
Znaczy na tych późniejszych imprezach działy się takie rzeczy, ale wiesz co, to nie pamiętam w ogóle, czy na pierwszym Pixelu w ogóle były flipery, natomiast ja tutaj takie wojny okołoplemienne też dało się dostrzec na zasadzie, że ludzie, którzy jakąś tam działkę bardziej lubili niż inną, z jakąś taką lekką agresją podchodzili do tego, tam mówiąc na zasadzie, po co tyle fliperów, czy po co tam, nie wiem, tyle fantastyki, czy po co tyle zabytkowych komputerów.
No. No. Aha, nie, to jeszcze inna historia.
Takie dziwne akcje jeszcze były. To tak może wtrąciłbym. Natomiast faktycznie tam jakieś takie strefowanie, czy jakieś tam klimaty były, że faktycznie chyba na którejś imprezie flipery były chyba tylko pod konkursy.
Tak, więc to się trochę...
Nie chciałem tutaj fałszywie oskarżeń rzucać, ale wydaje mi się, że flipery nie były free to play, tylko pod konkursy.
Tak, raz tak było i to pamiętam, już mi tak zapachniało Ryanairem normalnie, nie? Natomiast no i co? Ale no, tak sobie pomyślałem w pewnym momencie, skoro z tych prelekcji nic nie wynoszę, bo są jakie są, nie? Nagłośnione, no to w takim razie i mam tylko łazić pomiędzy tymi, wiesz, wystawcami, pograć co ja w domu mogę na tych samych rzeczach. Mówię, to po kiego grzyba jechać tam i tracić kasę i jechać, bo to wiesz, jednak pal licho tam ten wstęp, nie? To tam najmniej, szczerze mówiąc, kosztowny. Natomiast tam przejazd, noclegi, bla, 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 nie?
No tak.
I sobie pomyślałem, nie, no już po prostu chyba mi się nie chce. Potem jak jeszcze zmienili miejscówę i cały ten plan mi się załamał, wiesz, ja miałem po prostu opracowany ten plan przez 2 czy 3 lata, wiesz, wszystko, gdzie zjem, gdzie śpię i w ogóle, i to mi się załamało i stwierdziłem, o nie, już mi się nie chce, nie? Już abstrahując już od tych trudności pod kątem, tam jeszcze ja z ramienia gdzieś tam K+ jechałem, no i tam mieliśmy, wiesz, być jako wystawcy i to też nie szło dogadać w ogóle, wiesz, na zasadzie coś piszesz do organizatora, on ci pisze, że coś, jakoś to będzie, nie? Jakoś to będzie, to z doświadczenia to ja takiego mam, że muszę się szarpać <laughs> potem z kimś, wiesz, i jakoś to będzie mi naprawdę niesatysfakcjonuje. Nie jestem przyzwyczajony do takiego standardu załatwiania spraw.
Znaczy, wiesz co, ja ci powiem tak, ja jestem przyzwyczajony, ale wiem, jak to się potem kończy. Tak jest, tak jak mówisz, no tak jak tutaj zwracasz uwagę, że potem często jesteś zdany na siebie. Poza tym, wiesz, ta impreza przez parę ładnych lat wyraźnie była taka community driven od dołu. Po prostu to było tak trochę, jakby łapusz zapraszał pasjonatów, żeby współtworzyć razem tą imprezę.
Mhm.
W pewnym momencie miałem wrażenie, że jak to się wszystko wystarczająco dobrze rozkręciło, to on uznał, że ci pasjonaci, może nazywając wprost pożyteczni idioci, nie są mu już potrzebni, nie są mu już potrzebni.
Mhm.
No i wokół niego zaczęły się kręcić osoby, które jakoś tam się powiedzmy do niego dossały z jednej strony, a z drugiej strony weszło trochę komerchy, nie? No w tym roku, powiem Ci, zaskakująco mało było takiej typowej komerchy.
Okej.
Dużo było takich wystawców indywidualnych, no tam dosyć duża taka strefa, wiesz, no kupiecka, jakieś tam pierdolety okołogrowe.
Mhm.
To na stoisku się podłączyłem też do K&A.
Byłem w zasadzie pierwszy ze sprzętem. Szybko się w ogóle zwinęli w sobotę, trochę było dla mnie zaskakujące, bo ja w piątek się pojawiłem przed nimi, a w sobotę byłem dłużej niż oni wszyscy.
Mhm. Może się sprzęt.
Nie wiem, nie wnikam.
No dzień doświadczenia się zostawiać.
Ogólnie rzecz biorąc, to tak, no z tym sprzętem też no, do grania czy do pokazywania, bo w tym roku było w sumie mało takich wystawców typowo, co się chcieli ze sprzętem pokazać.
Ciekawe.
Warszawskie to Muzeum Zamienia Wronka, które powstało, się wystawiało, nawet z gadżetami, które dla nich wyprodukowałem specjalnie dla nich.
Okej.
Znaczy, wiesz, ogólnie rzecz biorąc, miejscówka w tym roku był z nią taki problem, że w jednej hali były po prostu te tematy takie właśnie kupiecko, jakieś takie wystawowe, a w drugiej hali były prelekcje.
No.
O dziwo, tym razem nagłośnienie było spoko.
Czy w tym razem poszło to lepiej? Swoje plusy, że... No zobaczę. Może daj mi jeszcze raz szansę, bo w tym roku mi się nie chciało.
Znaczy wiesz, no to co mówiłeś o miejscówce, że byłeś przyzwyczajony, no to też powiedzmy, że to jest twoje subiektywne zdanie, nie?
Mhm.
Mi się na przykład bardzo nie podobało w tej zajezdni, że ona przeciekała.
O, to był hardcore, kurde, ja akurat ten motyw przespałem. Ja już przyjechałem na gotowe, nie? Kurwa, patrzę. Woda, normalnie woda po kostce. Bo to było tak, że wiesz, żeśmy tam zapili po prostu dzień wcześniej. Sobota jednak tam trochę później wstałem niż powinien. Patrzę, mówię, kurde, nie? What the fuck, woda tam jest normalnie. No i się okazało, że wiesz, no grubo, nie?
No, w każdym razie w tym roku, no wiesz, no pojechałem na tego Pixela, ale bardzo nie spodobało mi się to, jak potraktowano mnie Łapusz, ponieważ nie jest tutaj tajemnicą, że pracuję nad tą książką Commodore 64 w pikselach, czy jakoś tak ona się ma nazywać.
No.
No i w zeszłym roku wyprodukowałem kartridże, które były dodawane dla ludzi wspierających projekt na Kickstarterze.
No.
Było to też tak trochę na okrętkę, powiedzmy, załatwiane. No bo kartridż, który ja de facto zrobiłem, był dokładany do tematu jako kartridż Dart Skalmara. I ja nie byłem wymieniony jako człowiek, który to wspiera, tylko Skalmar.
Aha.
No dziwne trochę, nie?
No rebranding.
No ja zostałem sprowadzony do roli, jak to się mówi, OEM, Original Equipment Manufacturer.
No tak.
Bez sensu. W każdym razie w styczniu Łapusz,
A Nike daje swoje logo czy logo chińskiej fabryki? <laughs> Kto jest potem, kto wiesz, jak powiem,
wiesz, logo logiem.
albo jak masz podwykonawcę.
No, logo niby tak, tylko to wszystko potem zależy od pewnych umów czy dżentelmeńskości, że tak powiem, bo jak oni się tam ugadali, to ja do tej pory nie wiem.
Logo się liczy, nie? No, Mhm.
Whatever, nie chcę tutaj dramy z tego jakiejś robić.
No. Jasne.
Natomiast ja rozmawiałem na ten temat z Łapuszem i z Kalmarem, no bardziej bolało mnie to, że o ile wiesz, pierwsza partia jakoś tam poszła, spoko, to w styczniu ugadałem z Łapuszem drugą partię tych kartridży, 50 sztuk, wystawiłem mu fakturę, której nie opłacił. No jak mu pokazałem, że kupiłem części, to on to wstawił na te strony, które są pod jego władaniem, te same fotki, które mu wysłałem, z jakimiś podpisami w stylu kogo obchodzi, kto to robi.
No to już z dupy, no.
Najważniejsze, że wspierający będą mieli kartridże. Bo zacząłem go też pytać o to, że jak to jest, że w sumie ludzie, którzy Mniej czy bardziej go tam wspierają, ale bardzo często robią w ogóle rzeczy totalnie odtwórcze, typu na przykład osobiście, no to jest oczywiście moje subiektywne zdanie, nie rozumiem, dlaczego reprodukcje czasopism i książek produkowane przez Retronics cieszą się tak dużym powodzeniem w momencie, kiedy w zasadzie to ludzie na przykład bardziej cenią oryginalne komputery niż ich współczesne klony, tak?
Mhm.
No, ludzie się strasznie rzucają na takie właśnie kloniska i człowiek, który no też rzucił coś, prawda, na tego Kickstartera, został normalnie wymieniony, ja zostałem pominięty. Uważam, że jest to jakaś forma hamowy.
Mhm.
No, ostatecznie skończyło się tym, że łapusz sobie po jakimś czasie przypomniał o tym, po moim szturchaniu go publicznie.
I zapłacił.
Nie.
A nie.
Powiedział, że tym razem to on chce tych kartridży mniej, no i tym razem faktycznie zapłacił. Ciekawostka jest taka, że wysłałem mu te kartridże, on ich do tej pory nie odebrał, one wróciły do mnie po prostu. Ja mu je wysłałem, on ich nie odebrał, one do mnie wróciły i tutaj zakładam, że łapusz, że ja będę człowiekiem prawdopodobnie, który pierwszy będzie wiedział, kiedy w końcu, bo ta książka ma opóźnienie.
Mhm.
Ja będę prawdopodobnie jednym z pierwszych ludzi, którzy już faktycznie będą wiedzieli, kiedy ta książka wyjdzie, ponieważ on się pewnie wtedy dopiero te kartridże upomni.
Mhm.
No bo ja go nie szturcham teraz o te kartridże.
Okej.
W zasadzie być może nie powinienem o takich rzeczach mówić publicznie, ale w jakiś sposób mnie to boli, że ludzie załatwiają sprawy tak, no bo to nie jest poważne przecież.
Mhm. Mhm.
Ja przecież no uczciwie chciałem tutaj to i owo załatwić, wesprzeć. Chciałem też minimalnie gdzieś tam być dopisany do jakiegoś Hall of Fame, a ktoś mnie wycina i kolejny raz, jak z nim próbowałem rozmawiać, to były jakieś tam, wiesz, wymigiwania typu, że trzeba było o tym powiedzieć wcześniej, czy coś tego typu, jakieś, wiesz, nawet nie było wprost napisane, że w sumie tak naprawdę to mam cię w dupie.
Mhm.
Jakbym mi tak powiedział, to bym chociaż wiedział, na czym stoję, a było tam jakieś, wiesz, socjotechniczne zagrywanie od dupy strony. No, znaczy w sumie biznes po polsku mógłbym powiedzieć, bo żyję tu już trochę w tym kraju i wiem też, że to jest też, jak często ja mówię o tym, że kultura feedbacku w naszym kraju strasznie kuleje.
No.
Też jak po prostu w pracy ludzie są, to zazwyczaj nie dostają uczciwej informacji o tym, na przykład masz się domyślać. O!
No tak, a nie, bo to w wielu pracach jest tak, że kurde, ja tak miałem w pracy, nie? Że generalnie pokątnie dowiedziałem się, o co chodzi, w czym jest problem, nie? Ale zadałem dla zabawy zwykłej swojemu menedżerowi takie pytanie, bo chciałem zobaczyć, jak się wije, nie? <laughs> I no, i mimo, że odpowiedź znałem, chwilę później zresztą zwolniłem się z tej pracy, ale tam było takie, wiesz, wszystko na przypale. Jak ci nie powiem, no to nie usłyszysz tej złej wiadomości, nie?
Mhm.
Tylko że to zawsze z czasem, nasz wspólny kolega zresztą, który pracował ze mną właśnie, to tak z nim wyszło trochę, że zawsze z czasem to puchnie, nie? Poza tym człowiek inteligentny zaczyna spekulować i wymyśla naprawdę różne dziwne scenariusze, nie? I to paradoksalnie czasem może wymyślić gorsze <laughs> scenariusze niż ten właściwy. Chociaż ja to akurat wiedziałem, natomiast to z czasem wyjdzie. Dziwię się w ogóle takim ludziom, którzy są jeszcze tak w ogóle wychowani, że ej, on, nie wiem, jak mu nie powiem, to wszystko będzie załatwione. No nie, to tak nie działa, bo to Albo będzie jeszcze gorzej, albo zawsze będzie gorzej. Bo albo już teraz będzie gorzej, bo ty sobie dopowiesz jakieś ciekawsze rzeczy, albo w przyszłości będzie gorzej, jak po prostu to w końcu wybuchnie, nie?
Tak. No ale przypominam sobie właśnie teraz po tych słowach, które powiedziałeś, jak podobno byliśmy współorganizatorami imprezy Syntax Error w drzwi zwane koniem, albo pamiętasz może to było drzwi zwane koniem Syntax Error, to był chyba 2018 rok, albo 17, jakoś tak.
No być może.
A w 2019 roku pamiętasz, jak lokal otworzyłem i zaproponowałem, żebyśmy zrobili jakąś taką imprezę wprowadzającą, jakie też tam rzeczy się działy na przypale, bez w ogóle jakiegokolwiek przepływu informacji.
Musiałem się dobrze zastanowić. No tak, zostały ci zwalonych lokatorów na głowę.
No, ale to też jest cała opowieść o tym, jeżeli do tego dojdziemy, to jest w zasadzie też cały jeden odcinek. No traumatyczne to było dla mnie trochę.
<laughs>
Znaczy sam sposób komunikowania mi, że mam to i owo zrobić, bo tak wyszło i dowiedziałem się o tym na przypale nagle, znaczy takich rzeczy tam było naprawdę wiele, to znaczy tu zeszliśmy trochę z kultury feedbacku na ogólnie rzecz biorąc kulturę dyskusji i ogólnie tak rozmowy, ale tutaj się tak strasznie wije, ponieważ nie chcę wchodzić w szczegóły w tym momencie. Na pewno nie chcę od tego Pixel Heaven odchodzić za daleko. Znaczy ogólnie rzecz biorąc, ja w tym roku byłem w miarę zadowolony z imprezy.
No okej, może dam mu szansę w roku.
Tylko że faktycznie, jeżeli masz tam jechać z daleka na kilka dni, bo jeszcze jak tam mieszkasz w tej Warszawie, wrócisz sobie do domku, spoko. Ale jak masz jechać tam na kilka dni, nie jesteś wystawcą, bo dawniej przecież łapusz załatwiał noclegi dla tych, którzy się wystawiali, czyli de facto budowali mu imprezę.
No, no.
Teraz nie ma tej opcji z tego, co się orientuję.
Okej.
Więc no, było też trochę osób, które z nim były dosyć, dosyć blisko i dzięki temu też dało się coś tam, powiedzmy, pozałatwiać.
Mhm.
Ale no, ja to tak odbieram, to jest moja subiektywna ocena, nie chcę nikogo tutaj po prostu nieuczciwie oceniać, ale w moim subiektywnym odczuciu mam wrażenie właśnie, że łapusz w pewnym momencie jak zobaczył, że już nie musi się liczyć z tymi robaczkami, to ich taki dosyć zresztą częsty zabieg, mam wrażenie, że już nie musi się potem liczyć z tymi, którzy mu tak naprawdę tą imprezę wypromowali, czy nawet wybudowali wręcz od początku w pierwszych edycjach. Ale to już wcześniej powiedziałem, nie będziemy tutaj się kręcić cały czas wokół tego. No co jeszcze mogę powiedzieć? Liczę na to, że się pojawi prelekcja Taszyckiego, może kojarzysz, Michał Taszycki, 64 bites, takie kursy programowania.
Okej.
Bardzo ciekawy jest model biznesowy, bo same kursy to tam w sumie nie zagłębiałem się w nie za bardzo, więc tu ciężko jest mi ocenić, ale model biznesowy jest taki, że gość się po prostu zaczął uczyć programowania na Commodorku z użyciem Kick Assemblera, no i w zasadzie co się tam nauczył, no to przedstawia ludziom jako kurs.
Mhm. Mhm.
Bardzo fajny motyw na to, że jeżeli masz w miarę dobrą, wiesz, gadane prezencję, żeby tak naprawdę uczyć się czegokolwiek i sprzedawać to potem ludziom jako kursy.
Mhm.
Bardzo fajny model biznesowy. Tak ogólnie po prostu podziwiam model biznesowy. Natomiast czekam na zgrywkę z jego prelekcji, bo chciałbym ją wypunktować, bo straszne brednie opowiadał podczas tej prelekcji, a także Wyciął mi pewien numer, o którym może tutaj teraz nie będę wspominał, bo to w sumie...
To następnym razem.
No albo i wcale. Albo może po prostu w międzyczasie wypłynie to nagranie. Chyba że on może gdzieś tam powiedział, żeby to nie wypłynęło, bo Kaja Mikoszewska, która swoją drogą też ma do mnie strasznie dziwny jakiś problem i może kiedyś by też chociaż wyartykułowała, o co jej właściwie chodzi z tym, jak nawet kiedyś gdzieś napisała, żeby nie napierdalać.
No.
Nie wiem, o co tej kobiecie chodzi, bo w sumie to nigdy nie wyartykułowała jakiegokolwiek problemu w kierunku mojej osoby. Ona między innymi nagrywała różne rzeczy właśnie tam ze sceny i mam nadzieję, że pojawi się również też na kanale Nerdy Nocą. Nie żebym go tutaj jakoś reklamował, tylko że po prostu tam są treści, które ona publikuje. I żywię nadzieję, że właśnie film z prelekcji Taszyckiego się tam pojawi, chociaż być może z racji tego, jakie tam bzdury poopowiadał, się on nie pojawi, bo potem zrobił film analogiczny celem promowania swojej działalności, bo marketingowo gościu jest bardzo ogarnięty, to pod kątem właśnie, wiesz, modelu biznesowego i marketingu, to ja jestem pełen podziwu i tego, jak się umie gdzieś tam wkręcać, wiesz, gdzieś tam jakieś cytaty jego są w jakichś książkach tych nowo jakichś wydawanych, gościu się wkręca.
Mhm.
Natomiast mam wrażenie, że pod kątem merytorycznym można by tutaj go zacząć punktować tak jak książkę, rozumiesz, jak oni migają tymi kolorami w sposób profesjonalny. W wersji angielskiej, którą robił właśnie marketingowo, nie powielał już tych bajek, które opowiadał na scenie.
Mhm.
To była właściwie jedyna prelekcja, którą tak naprawdę, wiesz, od początku do końca bardzo dokładnie oglądałem, bo tam też było troszeczkę o demoscenie. Większość prelekcji pominąłem po prostu, no bo też były też różne, różne inne rzeczy. Tam jeszcze jest jeden taki smaczek z tegorocznym Pixelem, jeszcze tak może na zakończenie opowiem jeden smaczek, bo warto ludziom pomagać.
Mhm.
Dlaczego? Dowiadujesz się, jacy oni są naprawdę. Bo jednemu człowiekowi pomogłem, ponieważ człowiek z Krakowa chciał przeteleportować monitor na Pixel Heaven. No i zabrałem mu ten monitor do samochodu, przewiozłem tam. Torbę, w której był ten monitor, zabrali mu ludzie z K&A prawdopodobnie. <laughs> Ale to już tam taki smaczek, smaczek ze smaczków. No i wyobraź sobie, Piotrze, że człowiek zamiast mnie pilnować, już w zasadzie w niedzielę to prawie nikt to nie bujał się po tym Pixelu, wiesz? W sobotę była kulminacja, w niedzielę to już właściwie można było się zbierać nawet rano z towarem.
Mhm.
No ja gdzieś tam chciałem się udać na Warszawę, a człowiek do mnie, jak ja już jadę samochodem po Warszawie, do mnie dzwoni, co z tym monitorem? Bo on by mi go chciał do samochodu przekazać. Ja się go pytam na zasadzie, no czemu się tym nie zainteresował wcześniej, po co w ogóle do samego końca? A on na to, że Wronkowi obiecał, że będzie tam do samego końca, czy coś takiego. I tu widzisz, Piotrze, nie rozumiem niektórych ludzi. Jak możesz, bo z tego co rozumiem, no niby nie pytałem wprost, ale na tyle, na ile znam Wronka i ludzi, którzy dla niego robią cokolwiek, to tam nikt jeszcze nigdy od Wronka pieniędzy nie dostał za to, że gdzieś dla niego coś robił. Nie rozumiem troszeczkę, że jedziesz de facto wolontaryjnie na taką imprezę i nie pilnujesz tego, żeby twój monitor wrócił w określone miejsce, bo jak frajer za darmo robisz dla kogoś i przyrzekłeś, że do którejś tam godziny będziesz, a robisz problem osobie, która na dobrą sprawę w tym momencie mogłaby ci powiedzieć, że mam cię w dupie, I bujaj się z tym monitorem jak chcesz. Na garbie.
Cóż mam rzec?
Człowiek ten oczywiście potem robił mi bardzo dziwne problemy z odbiorem tego sprzętu, ponieważ miał go odebrać w przeciągu 3 dni po zakończeniu Pixel Heaven, czego nie zrobił. A ostatecznie jak żeśmy się umówili, to czekałem na niego 15 minut z włączonym silnikiem samochodu, mimo że miał być na miejscu. I myślałem, że on gdzieś tam jest, a on się gdzieś znowu z kolei schował. To tak już skracając tamtą opowieść, bo tam jeszcze były troszeczkę inne ciekawostki, ale fajnie komuś pomóc w życiu, bo potem się dowiadujesz, że masz do czynienia z kimś, z kim nie chciałbyś muchy ubić, bo ma zaburzenia jakiejś percepcji.
Okej.
To jeszcze taka była w ogóle przygoda właśnie na Pixel Heaven i po Pixel Heaven. Chcesz człowiekowi pomóc i zostajesz. Ach, szkoda gadać, Piotrze. Może jakoś może jeszcze dwa zdania do tego dopowiesz, bo tak w sumie może przynudziłem trochę, ale to tak już z wami niektórymi jest.
Nie wiem, to może dam szansę Pixelowi w przyszłym roku, pomyślę, zobaczę, mnie to tam gdzieś ciekawi po prostu ci specjalni goście, nie ukrywam. Ale jak mówisz, że już można słuchać wystawców, no to może okej, nie?
Znaczy, Piotrze, weź jeszcze pod uwagę jedną rzecz. Być może ta impreza wróci do zajezdni, bo o co chodzi?
Mhm.
Tutaj między tymi wątkami w zasadzie miałem to wtrącić wcześniej. Pixel Heaven w tym roku również miał się odbyć w tej zajezdni autobusowej. A dlaczego się nie odbył? No bo turystów z Ukrainy tam zakwaterowano.
Aha. Znaczy, bo jakby tam dwie rzeczy należałoby zrobić. Dobra, pal licho ten deszcz. Fajnie było, jakby ona była w takiej porze roku niezbyt <laughs> gorącej. Pal licho deszcz, ale jakoś tak to sensownie zrobić, żeby po prostu była jakaś kurtyna akustyczna oddzielająca strefę wykładową od reszty, nie? Bo to się po prostu nie da, nie?
Znaczy, wiesz co, ja bym to rozwiązał być może jeszcze w inny sposób. Po prostu, żeby prelekcje odbywały się w jakiejś hali rozstawianej, tam jakiś namiot, coś w ten deseń.
Mhm.
Ponieważ nie jesteś w stanie zawalczyć z akustyką za sensowne pieniądze i w sensownym terminie w pomieszczeniu, które jest po prostu gołymi ścianami. No. Nie da się tego zniwelować.
No może.
Także, albo nawet żeby te prelekcje były, kurczę, pod jakimś, wiesz, żeby prelegenci byli zadaszeni w jakimś, nawet jakimś takim alamobilnym podejście, żeby te prelekcje się odbywały w miarę możliwości po prostu na zewnątrz, no bo wtedy to odbijanie się dźwięku automatycznie masz zniwelowane.
Mhm.
Aczkolwiek to jest takie po prostu, wiesz, wymądrzanie się człowieka, który nie wie też, jak tam operacje logistyczne i tak dalej wyglądają.
Nie, to jest głos konsumenta, no.
Znaczy, no ja też jakieś tam imprezy organizowałem, minimalnie, bardzo minimalnie się znam na akustyce, no.
W sklepach były kiedyś te księgi z karki. No to to jest wniosek.
Dobrze, ja bym w zasadzie chyba myślę, że w tym momencie wyczerpaliśmy ten temat, bo na pewno dałoby się coś jeszcze dopowiedzieć, tylko ja się zacietrzewiłem może na paru tutaj wątkach, na paru smaczkach.
Mhm.
Ogólnie rzecz biorąc, byłem zadowolony z tegorocznego Pixel Heaven. After Party jeszcze było bardzo sympatycznie. Był też Katot, był John Hare, standardowo można by powiedzieć, bo on co roku.
No, to już rezydent, no.
Tak jest. Grali trochę repertuaru około amigowego, trochę też własnego. W lokalu było ogólnie spoko. Nie było tam dla konsumenta, że tak powiem, rzeczy zdrożnych. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem, czy za rok będę na Pixel Heaven. Ostatnio łapusz ogłosił, że będzie w przyszłym roku, natomiast tak tutaj możesz mi szpilę wbijać, że powiedziałem, że na polskie imprezy nie będę jeździł i szczerze mówiąc, początkiem lata w przyszłym roku jest największe party demoscenowe na świecie, czyli X w Holandii.
A, no.
Po dłuższej przerwie związanej z jakimiś tam tymi podobno śmiertelnymi chorobami. Także już wolę uskładać pieniążki, bo tam dosyć mocno podrożała wejściówka na tę imprezę. Wolę uskładać pieniążki i pojechać na imprezę, gdzie się na pewno będę bardzo dobrze bawił, może tym razem przy okazji gdzieś jeszcze Amsterdam zwiedzić, niż pyknąć po prostu na imprezę, gdzie w zasadzie już po 10 edycjach przewidywalność jest już bardzo duża.
Mhm.
I żeby tam pojechać, to tak naprawdę nie wiem, może jakbym prelegentem został, to bym tam pojechał, a w innym wypadku, czy jakimś większym wystawcą, w innym wypadku nie mam za bardzo parcia, żeby jechać. Czy to zarzut? Nie jest to zarzut, po prostu taki mój wniosek. Dobrze, no nie przedłużajmy. Jeżeli macie jakieś, nie wiem, pytania o kulisy, wątki, bo tam w sumie zdarzało nam się de facto wystawiać też.
Mhm.
Ja z jakimiś swoimi rzeczami, ty też w ramach K&A też tam bywałeś, bo tu tak właśnie. Jest też parę smaczków.
Tak, to był pierwszy kanał dystrybucji.
O, proszę.
Przywoziłem go tam w plecaku, kupę kilogramów na plecach i po prostu tam się wystawiliśmy.
Dobrze, ogólnie rzecz biorąc myślę, że w miarę żeśmy wyczerpali temat, bo to tak byłem w tym roku na tym właśnie Pixel Heaven, to chciałem trochę o tym roku, a jednocześnie z racji tego, że byliśmy bywalcami na wielu poprzednich edycjach, łącznie ja, że to już, bo to 10 lat temu już pierwsza edycja była, ja też tam kurczę byłem, to już tyle lat, no to na pewno jakieś tutaj wspominki były.
Mhm. Tak. Mhm. No.
Ogólnie rzecz biorąc też nie chciałbym, żeby ta część była odebrana jako jakiś atak, po prostu luźno sobie tutaj porozmawialiśmy o różnych perypetiach, a gdyby tak przejrzeć fotografię, przypomnieć sobie, co tam się faktycznie działo przez te wszystkie lata, to pewnie jeszcze z dwa takie odcinki moglibyśmy nagrać. Także jak jesteście ciekawi, jak chcecie, w końcu robimy to dla naszych drogich radiosłuchaczy, możecie nam jakieś pytania pozadawać, a tymczasem będziemy kończyć.
Tak. To cześć.
Dzięki, miłego.